Agresja słowna, wyzwiska, używanie niecenzuralnych słów, krzyki, awantury to jest zjawisko, które już właściwie teraz na co dzień towarzyszy pracy ratownikom medycznym i spotykają się z tym bardzo często. I to nie tylko ze strony osób pod wpływem alkoholu, czy też środków psychotropowych, narkotyków, dopalaczy, ale również ze strony innych pacjentów. Skala tego jest, mogę powiedzieć, tutaj ogólnopolska, nie tylko wobec pracowników pogotowia, ale również wobec pracowników szpitalnych oddziałów ratunkowych i innych pracowników medycznych. Natomiast coraz częściej też spotykamy się z przemocą fizyczną i tutaj do takiej sytuacji doszło w dniu wczorajszym wobec ratowników medycznych Bieszczadzkiego Pogotowia. Na szczęście nie doszło do uszczerbku na zdrowiu. Ratownik zdołał się obronić tabletem i osłonić przed atakiem agresywnej pacjentki.
Zgłoszenie sanocka policja otrzymała wczoraj około godziny 13. Na miejscu policjanci wstępnie ustalili, że podczas udzielania pomocy medycznej kobieta była agresywna wobec podejmujących czynności ratowników medycznych. 35-latka została przewieziona do szpitala. Trwa ustalanie dokładnych okoliczności tego zdarzenia. Wstępnie czynności prowadzone są pod kątem znieważenia funkcjonariuszy, czynnej napaści oraz kierowania gróźb. Na chwilę obecną jest to wstępna kwalifikacja. Dokładna będzie możliwa po analizie zebranego materiału dowodowego.
W pierwszej chwili na pewno <laughs> takie przerażenie, zdenerwowanie, bo martwiłam się o zdrowie, życie moich pracowników, ratowników medycznych. Na szczęście okazało się, że nie doszło do żadnego uszczerbku na zdrowiu. Natomiast no, taka złość, frustracja to są uczucia, które na co dzień nam towarzyszą, bo zadaniem pogotowia ratowników medycznych jest ratowanie życia, zdrowia pacjenta. Natomiast i z taką intencją też przyjeżdżamy, czy też na miejsce zdarzenia, czy do domu, czy w miejscu publicznym udzielamy tej pomocy. A no, takie zachowanie, które <laughs> no, traktuje ratowników jako te osoby, nie wiem, wrogo nastawione do pacjenta, w jakiś sposób tak próbujące, nie wiem, uczynić mu jakąś krzywdę, no niestety jest niedopuszczalne. Ja tutaj chciałam zauważyć, że <clears throat> ratowników medycznych obowiązuje ochrona, tak jak funkcjonariuszy publicznych, i za atak agresji jest przewidziana kara w kodeksie karnym do 12 lat pozbawienia wolności, jeżeli doszło do uszczerbku na zdrowiu.